Tak po ludzku to ja Dodę bardzo rozumiem. Jeżeli przekracza to możliwości twojej wrażliwości, no to musisz się z tego wycofać. Doda była taka autentyczna w tym wszystkim. Pamiętam, Radek sportowym samochodem tam przyjeżdżał i tu dla nas, o, Radek Maj nam przyjeżdża.
Karol Nawrocki i Marta Nawrocka już funkcjonują i będą funkcjonować w przestrzeni medialnej, w przestrzeni publicznej inaczej niż ich poprzednicy?
Wiesz co, <clears throat> powiem ci prawdę. Marzenie każdego gracza, kiszony przeze mnie własnoręcznie ogórek.
Był twój syn Maksymilian i tam Mateusz go zapytał, dlaczego nosi nazwisko mamy, a nie taty. Dla ciebie, dla ojca, co to oznacza? Jakub Szewczyk, kozaczek.pl. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj na planie programu Awantura o kasę. Wraz z nami prowadzący Krzysztof Ibisz. Dzień dobry.
Witam, cześć wszystkim.
Jest ogórek, jest telekamera.
Marzenie każdego gracza, kiszony przeze mnie własnoręcznie ogórek, a telekamera to jest wielki dla nas dar od państwa za najlepszy format rozrywkowy właśnie dla Awantury o kasę. Bardzo nam miło, całemu zespołowi. Dziękuję państwu.
I trzeba powiedzieć, że w skromności swojej Krzysztof nie przyniósł jeszcze drugiej telekamery, która była dla najlepszego prowadzącego.
Tak, także dziękuję. <laughs> Również dziękuję bardzo.
Powiedz, czy w tych odcinkach, które nagrywacie, są jakieś innowacje względem tego, co było poprzednio?
Tak, mamy ogromną pulę nagród, bo mówi dajmy większe nagrody, większe nagrody i mamy, to jest taka trochę moja rywalizacja z Hubertem, tak? A milion, a ja mam w nagrodach na tę edycję 2,5 miliona, prawda? I mam, ale bo oprócz nagród pieniężnych, które są takie same, bo dajemy najpierw 10 tysięcy każdej drużynie, potem oni wygrywają. Mam mnóstwo fajnych rzeczy do złotych skrzynek, które kiedyś były czarne. Mam nowość, wakacje marzeń po 50 tysięcy. Mamy 100-gramowe sztabki złota. No teraz to nie wiem, z 80 tysięcy taka sztabka. Mamy brylanty warte mniej więcej 60-70 tysięcy każdy. Mamy samochody luksusowych marek, skutery, różnego rodzaju zaproszenia. No mnóstwo fajnych rzeczy. No i oczywiście obiekt marzeń każdego gracza, ogórek kiszony.
Na oglądalność raczej nie możecie narzekać, a jak jest ze zgłoszeniami do programu?
Wspaniale. Jeżeli mogę się tak się pochwalić, bo to tak będzie miło całej naszej ekipie, no nasze odcinki, zwłaszcza te niedzielne, dochodzą do 1 300 000. Akces Prime Time, godzina 17:30, to jest wielki sukces, bardzo Państwu za to dziękujemy. I nie ustajemy, dokładamy jeszcze większy tu energii, serca, starań, żeby nasz program był jeszcze lepszy. No i mamy tysiące zgłoszeń od Państwa, za co też dziękujemy na casting, ale wciąż zapraszamy. Casting trwa na jesienną już edycję, można bawić się z nami.
Mówimy tutaj o bardzo przyjemnych rzeczach, ale na początku roku taka przykra wiadomość przyszła do nas, bo zmarł 26-letni uczestnik Damian. Powiedz, jak ty odebrałeś tę wiadomość i jak ty zapamiętałeś jego jako postać?
No to już drugie takie odejście, bo też mieliśmy panią, której nie ma już z nami. Zawsze to przeżywamy, oglądamy te odcinki, takie wzruszenie, smutek, no bo my pamiętamy, to się bardzo zżywamy. Ci ludzie są tacy radośni, dają z siebie wszystko. No to jest piękna gra. Każde spotkanie jest takie bardzo piękne i no i właśnie mamy, jak widzimy, czy oglądamy te odcinki, wysyłamy sobie te wiadomości, jest nam bardzo smutno i przykro.
Krzysztofie,
No takie życie jest troszkę, no.
teraz pytanie troszeczkę z pogranicza polityki, ale myślę, że idealne dla eksperta i legendy telewizji. Mówi się, że każda nowa para prezydencka to jest jakby inny format medialny. I pytanie, czy Karol Nawrocki i Marta Nawrocka już funkcjonują i będą funkcjonować w przestrzeni medialnej, w przestrzeni publicznej inaczej niż ich poprzednicy?
Nie mam pojęcia, bo wiesz co, <clears throat> powiem ci prawdę. Realizuję 4 programy telewizyjne, ale przede wszystkim jestem tatą dwójki małych dzieci i dwóch dorosłych chłopaków, i mężem, i ojcem. I taki jakby zakres obowiązku powoduje, że nie śledzę krajowej polityki. Natomiast rzeczywiście śledzę politykę globalną, międzynarodową, geopolitykę, to lubię, na to poświęcam czas. Nie zajmuję się polską polityką, zajmuję się tylko w momencie wyborów, kiedy chodzę, zawsze oddaję głos i wszystkich namawiam i jakby nie jestem w stanie skomentować, bo nie śledzę polskiej polityki tak dokładnie, jak może chciałbym, gdybym miał więcej czasu.
Okay. A śledzisz to, co...
Nie jest to mój konik po prostu.
Rozumiem. A to, co dzieje się, no wydaje mi się, że ta sytuacja wdarła się i do polityki, i do społeczeństwa, i do mediów. Mówię o tym, co Doda zapoczątkowała w schroniskach, o całej akcji. Czy z tym jesteś zapoznany i jak postrzegasz całą tę sytuację?
Postrzegam bardzo dobrze moment, kiedy ktokolwiek z nas, czy jest to osoba publiczna, czy nie, chociaż osoba publiczna ma większe przełożenie, robi coś dobrego dla życia i zdrowia, czy ludzi, czy tych naszych braci mniejszych, zasługuje to na wielki szacunek i wsparcie. No więc jak tylko mogę, to oczywiście wspieram. Sam zdarza mi się, że podwiozę jedzenie do schroniska, więc nie są takie spektakularne akcje, ale absolutnie popieram wszystkie takie działania. Sam mam psa, kocham zwierzęta.
Doda w niedzielę wydała takie oświadczenie, że walka z patologiami w schroniskach dosyć mocno ją zmęczyła psychicznie. Powiedziała, że musi troszeczkę wyhamować. Mówi, teraz wasza kolej. Czy twoim zdaniem to spowoduje, że akcja albo wyhamuje, albo wręcz przeciwnie przyspieszy i będziemy czuć większą mobilizację w społeczeństwie co do tego?
Myślę, że coś zostało rozpoczęte, jakiś ruch, jakieś działanie, które być może będzie pączkować. Coś zostało zasiane. Ale i tak po ludzku to ja Dodę bardzo rozumiem, bo jeżeli coś cię przerasta, jest dla ciebie zbyt trudne, no to jednak to jak na drodze zawsze ratownik najpierw sprawdź, czy ty jesteś bezpieczny, tak? No bo nie może być ratownik, który nie będzie za chwilę ratownikiem. Więc jakby po ludzku, jak to tak odczytałem to oświadczenie, to ja bardzo głęboko po ludzku rozumiem, że gdzieś tam, jeżeli przekracza to możliwości twojej wrażliwości, no to musisz się z tego wycofać, czy, nie wiem, czy na stałe, czy na trochę i dać krok do tyłu, no żeby jakby nie stracić siebie. Ja to absolutnie rozumiem.
To jeszcze zatrzymując się na chwilę przy Dodzie, wydaje mi się, że pierwsze takie wasze wspólne doświadczenie to jest program Bar. Jak ty wspominasz tamten okres i Dodę właśnie z tamtego czasu?
No to było szaleństwo, dlatego że to był moment, kiedy rodził się nowy gatunek telewizyjny. Na przykład gdybym chciał pomyśleć, co bym chciał w życiu stworzyć, to marzyłbym o tym, żeby wymyślić nowy gatunek telewizyjny, bo okazuje się, że są gatunki wymyślone. No przecież nikt przed rokiem, powiedzmy 2000, nie myślał o tym, że można powiesić wszędzie kamery w domu, w łazience, w salonie, w ogrodzie i zrobić program na podstawie tego, co wyniknie jakby z montażu tych elementów, które się nagrywa. Przecież nie było tego pomysłu. A się okazało, że powstaje gatunek reality show. No i to było szaleństwo, ludzie się w tym zakochali, po nocach to oglądali, a my także byliśmy tak zaangażowani. Jestem w każdy projekt bardzo zaangażowany, że ja tam po prostu byłem, żyłem, byłem tam cały czas w tych tunelach kamerowych. To było tak fascynujące i tyle tam się rzeczy zrobiło. No i Doda była taka autentyczna w tym wszystkim. Pamiętam, Radek sportowym samochodem tam wtedy przyjeżdżał i tu dla nas, o, Radek Majdan przyjeżdża. No to było po prostu takie czasy bardzo pionierskie, jeżeli chodzi o tamten rodzaj telewizji. No wspominam to bardzo, bardzo miło. No, aczkolwiek było to bardzo obciążające, bo ten program toczył się 24 godziny na dobę. Ja tam miałem na przykład telefon co chwila, Krzysiek, przyjedź na plan, a to była godzina 3 w nocy, bo trzeba wręczyć tam czerwoną kartkę albo zrobić jakiś konkurs. To życie toczyło się cały czas. To trochę jak hotel. To pracowało bez przerwy. Niesamowite to było.
To odchodzimy na chwilę od mediów. Wstawiłeś ostatnio na Instagram post z okazji urodzin swojej mamy. Chciałem zapytać o to, jaką rolę odegrała mama w kształtowaniu tego Krzysztofa, którego my znamy dzisiaj. Takiego Krzysztofa, jakiego znamy dzisiaj.
Myślę, że po mamie mam taki życiowy optymizm. Dla mamy zawsze szklanka jest do połowy pełna. Mama skupia się na jasnej stronie życia i to ja mam po niej. I myślę, że jakby zasługą tego, co się dzieje, mamy było to, że dała mi taką wolność. Jak chciałem iść do katolickiej szkoły, to mówię iść do katolickiej szkoły. Jak chciałem zdawać na studia teatralne, no to absolutnie, do szkoły filmowej w Łodzi absolutnie tak. Jakby miałem całkowitą wolność wyboru, zainteresowań. Jak chciałem chodzić do Pałacu Młodzieży w Warszawie na zajęcia z gokardów, to budowałem gokard. Radiotechnika, budowałem radia. Jak chciałem skakać na trampolinie, skakałem na trampolinie. Jak chciałem być w gawędzie, byłem w gawędzie. Jakby w kółku fotograficznym, proszę bardzo. Jakby ja chodziłem, miałem mnóstwo zainteresowań, bo szukałem czegoś dla siebie. I myślę, że ta wolność, którą mi dała, absolutna wolność i wspieranie mnie w tym, co sobie wymyśliłem, to jest jakby jej zasługa, że jestem tu, gdzie jestem i robię to, co kocham.
Pozdrawiamy mamę z tego miejsca.
8-8.
8-8, no właśnie, piękna, piękna liczba.
Tak.
Ostatnie pytanie. Ostatnio w Audycji Pałac Kultury u Mateusza Szymkowiaka był twój syn Maksymilian i tam Mateusz go zapytał o to, dlaczego nosi nazwisko mamy, a nie taty. I on odpowiedział między innymi, jeden z powodów wymienił, że to hołd dla dziadka Wojciecha Zejdlera. Dla ciebie, dla ojca co to oznacza?
No tak. No wspaniale, ja Maxa bardzo w tym wspierałem, dlatego że dziadek był postacią wyjątkową. To wielka postać w ogóle polskiego teatru, dyrektor teatrów, reżyser i też aktor Wojciech Zejdler. I ten ród Zejdler był bardzo bliską jakby osobą w życiu Maxa, bardzo ważną osobą. To był erudyta, to był człowiek, który na każdy temat miał ogromną wiedzę, przeogromną. Gdyby on tu był, to on by grał we wszystkich edycjach. Naprawdę, a w Milionerach to by było to była niesamowita kopalnia wiedzy i bardzo ciekawy człowiek. I ten ród Zejdlerów jakby kończył się, ponieważ córka, czyli Ania, moja była żona, i tam nie było chłopaka. I jakby Maksio chciał kontynuować ten ród, żeby to nazwisko zostało, żeby dalej istniało i dalej szło w świat. Ja bardzo Maksia popieram, ale był jeszcze jeden ważny powód, o którym Maksio wtedy nie powiedział. Bardzo chciał zdać do szkoły teatralnej, żeby jego nazwisko typu Ibisz nie budziło wśród tej komisji jakichś emocji pozytywnych albo negatywnych. I to się udało. I kiedy Maksymilian zdawał do Akademii Teatralnej w Krakowie, nikt nie wiedział, że jest moim synem. Zdał po prostu jako osoba, która przyszła zdać egzaminy. W tym roku właśnie byłem na dyplomie, skończył Akademię Teatralną. I ten manewr się uda, więc cudownie.
Pozdrawiamy również syna, pozdrawiamy całą rodzinę. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Także dziękuję. Niedługo 20-lecie chyba Kozaczka, tak?
No właśnie, ale funkcjonujemy i się nie poddajemy i byle do 40 i byle do 100.
Tak. No to no, starsi ode mnie jesteście. Tak, a ja zapraszam na moją 18.
Będziemy.
Dziękuję bardzo. <laughs> Dzięki, miłego dnia, dziękuję.
Dzięki, do widzenia.